Jeżeli zgadniesz kolor jedzenia, to wtedy to możesz zjeść. Uwaga, Wiktoria!
Ale nie wiem, czy chcę to jeść.
No to się okaże.
I co teraz?
Tutaj mamy coś takiego i teraz strzelaj.
To jest straszne. Mam strzelać, mam się starać, ale nie wiem, czy chcę się starać.
No właśnie, różowy, biały, brązowy. Który, jak myślisz, kolor to jest ten? Jeżeli zgadniesz ten kolor, to to jesz, więc masz 33% szans.
Chyba najbardziej prawdopodobne jest to, że wybrałeś kolor różowy.
Dlaczego tak uważasz?
Bo jest taki kolorowy, wyrazisty, moim zdaniem.
Czyli ostatecznie różowy kolor.
No tak, no różowy.
No dobra, więc w takim razie odwróć i pytanie, czy zjesz to, czy też nie.
Nawet się nie wahałam. <laughs> Ty, ale jest biały.
Masz, brawo ty. Jak biały jest różowy, no widać, wszyscy wiemy, o który kolor chodzi. Brawo ty, Wiktoria, dla ciebie.
Dzięki, ty, a ja lubię te donaty, chociaż one są takie średnie, ale są dobre.
No ja wiem, że je lubisz.
No, takie coś na śniadanie to...
Na śniadaniu, bo specjalnie staliśmy o 6 rano, żeby ten film nagrać, bo jak widać w tle, słuchajcie, jest to ostatni film na kanale. W tym mieszkaniu, bo jak widać się przeprowadzamy, ale nieważne.
Gotowy?
Chyba tak, chociaż czuję czegoś zapach, czuję tutaj zapach czegoś. Nie jestem jeszcze w stanie do końca stwierdzić, co to konkretnie jest. Jakby znam ten zapach, kojarzę go, ale to nie jest najlepsza <laughs> rzecz chyba.
Masz do wyboru kolor. Biały.
Powiedziałaś to niepewnie, to nie będzie kolor biały, no.
Powiedziałam normalnie.
Nie powiedziałaś.
Zielony.
Zielony to też nie będzie, bo też się zawahałaś.
Brązowy.
No.
Zrobiłam to specjalnie. <laughs>
Brązowy mi najbardziej pasuje. Tak na koniec go dałaś, chociaż przeważnie ludzie wybierają to, co jest na środku, ale dobra, niech będzie ten... Ja wiem, co to jest za zapach. Dobra, to nie będzie kolor, który powiem, tylko dlatego, żebym nie musiał tego jeść, bo wiem, co to jest i daję kolor zielony. Albo nawet kolor zielony, niech będzie. 3, 4 i... Wiedziałem, karma dla kota. Ten zapach to ja wszędzie czuję.
No nie rób tak. To możesz i teraz zanieść jedzenie.
Jezu, jak dobrze! To już wywąchujesz. Wiktoria, kolor żółty, zielony, czy może jednak biały? Tym razem masz coś takiego. Dobrze, wiecie, co to jest?
Ja chyba wiem, co to jest.
No, zastanów się. Trzy kolory masz do wyboru.
Dlatego wezmę zielony.
Zielony. Dlaczego zielony?
Bo nie chcę tego jeść.
Okej, czyli uważasz, że to będzie co?
Uważam, że to jest jakiś cytrus.
Mhm.
Najprawdopodobniej, znając swoje upodobanie, to jest cytryna.
<laughs> Nieprawda, wcale nie lubię cytryny.
Czyli żółty.
Czyli żółty.
Zielone w owoce tak nie pachną, ani warzywa, więc to na pewno nie jest zielony.
Okej. Czyli kolor żółty, czyli kolor jaki mówisz?
Zielony.
Zielony. No to Wiktoria, 3, 4, BUM! <laughs> Limonka!
I co?
Ale mi się śmiać chciało, tylko kąciki tak starałem się nie podnosić, gdy widziałem, że mówisz, że to nie będzie zielony. Limonka, gryz limonki, kochanie.
Zapomniałam, że limonka istnieje!
Że jest limonka, coś takiego, nie? Ja myślałem właśnie, że zapach cytryny będzie się unosił.
Ja cytrusy to pomyślałam, że ten, cytryna, grapefruit, pomarańcze, zapomniałam, że limonka istnieje. A chciałam na początku dać biały, ale uznałam, nie, dam odważnie zielony.
<laughs>
Ale lipa. <laughs>
I... Brawo ty, Wikcia. <laughs> Masz, trafiłaś swoim odważnym zielonym. Moje biedne.
Jak mogłam zapomnieć o limonce? No.
No takie jest kwaśne jedzenie, Wiktoria, no.
Ale tobie też okolata?
Nie, <laughs> dziwne jesteś po prostu.
<laughs> Serio nie?
No nie.
Jest
<laughs> Zaraz zobaczymy w takim razie, czy mi się to uda zgadnąć, czy też nie. Ale zanim to pamiętaj, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to lepiej to zrób teraz, bo filmy tutaj wrzucamy dla was co wtorek, co czwartek, co sobotę, o której? O 19:30 niezmiennie.
19:30.
A korzystając z okazji, zaznacz również ten dzwoneczek obok, aby przychodziły ci powiadomienia o najnowszych filmach, bo pierwsze osoby, które są pod filmami, zawsze dostają serduszka, te najlepsze komentarze, bo jak ktoś pisze pierwszy, to nie, to nie.
Nie piszcie.
Jestem gotowy.
To kolor biały, niebieski, zielony.
Biały, niebieski, zielony. Zielony brzmi jak dobry plan, zielony brzmi rozsądnie, ale niebieski to może być coś takiego w stylu jakiś właśnie donat, jak ja ci wziąłem na przykład wcześniej. O, albo jakieś słodycze. Bardziej mi tu pod niebieski poszedł, bo to też jest taki żywy kolor, taki trochę inny. Jeszcze jaki był biały.
Decyduj się.
Biorę niebieski. To jest żywy kolor, to mi pasuje, że to mogą być jakieś takie słodycze, jakieś... 3, 2, 1.
Smacznego!
Co to jest? Grzyb?
<laughs> Kalafior.
Kalafior to jest. Czemu nie jest niebieski? W tej rundzie chyba wolałem tego nie odgadnąć, tak patrząc na to.
Na pewno będzie smaczne.
No dobra, jesteś pewna?
Nie.
3, 4.
Tak jak kalafior, tylko z barwnikiem.
Nie.
Nie?
Nie.
Dawaj nagryza, a nie.
W tej rundzie mamy Wiktoria. Zaraz zobaczysz, jakie kolory. Masz tak, do wyboru niebieski, biały lub żółty. Tu masz taki kolor, wszyscy wiemy, o czym mówimy. Biały, niebieski czy żółty?
A niech będzie niebieski.
Niech będzie niebieski, dlaczego?
A niech będzie.
A dlaczego?
Nie wiem, tak mi serce podpowiada.
Koniec, tak szybka decyzja? Już wystarczy, już nie myślisz, już się nie zastanawiasz?
Nie. Pierwsza myśl jest najlepsza zawsze. Tak jak ostatnio pierwszą myślą był biały, a wzięłam zielony. I co?
I...
O.
<laughs> Skoro tak, to 3, 4. Raffaello, które miało być białe, dobrze.
I dobrze. Refer jest smaczne, ale kiedyś się nim tak przyjadą, że już mi niedobrze na samą myśl.
Tak czy siak macie moje słowo, że Wiktoria nie tknie tego, że nie zje, że nie...
Moje również.
Ale w ogóle tych rzeczy, które są dobre, bo jeszcze coś będzie. I jak nie zgadniesz, to nie jesz.
A co będzie? Dobra, a więc masz do wyboru kolor brązowy, czerwony i
Brązowy, czerwony i brązowy, czerwony i żółty.
żółty.
Ten żółty mi jakoś nie pasuje, on tam jakoś był taki, że ty tego tak nie wymyślałaś jeszcze. Pierwsze dwa mi siadają. Czerwony lub brązowy. Brązowy to może być na przykład jak wcześniej karma. A czerwony to może być... Co jest czerwone? Pomidor. Pomidor nie. Papryczka. O! Albo jakieś żele. Kurczę, nie, to jest trudne tak wymyśleć. Co to może być? Dawałem wcześniej brązowy, czerwonego jeszcze nie było. Czerwony. Albo nie, nie, brązowy daję, bo ten czerwony jakoś tak, czuję w nim zło. Tak czerwony się kojarzy ze złem mi też. Ja mam w głowie pewną teorię, że to jest tutaj czerwone, dlatego daję brązowy. Albo nie, albo tak, albo nie, albo tak, dobra, brązowy.
Wiedziałem, wyczułem cię jeszcze tak po mimice, jakoś tak mi pasowałaś.
Ja miałam kamienną twarz.
Ale jakoś tak analizowałem cię, Wikcia. Papryczka, wyczułem i mówiłem chyba papryczka, nawet mu powiedziałem. Chcesz trochę? Się poczęstujesz?
Dziękuję. Ja nie lubię.
Swoją drogą dajcie znać w komentarzu, czy wy lubicie ostre, czy lubicie, czy przepadacie, czy takie papryczki, czy to są wasze smaki. Ja nie przepadam, Wiktoria tym bardziej, ale dajcie znać wy w komentarzu, czy wy lubicie.
Ja lubię tylko słone.
Napiszcie teraz. Wika, teraz jest super runda. Coś takiego przed nami jest. Nie wiem, jak to w ogóle wyjdzie, co z tego wyjdzie, ale masz trzy kolory do wyboru. Kremowy, burgundowy, indygo. <laughs> Trzy kolory do wyboru. No który? Jak myślisz?
Jaki to jest burgundowy i indygo?
Nie wiesz?
Burgund to chyba jakiś bord, co?
No.
Czyli bordowy taki?
Tak.
Czy buraczkowy, czy jaki?
<laughs> No taki właśnie, jak mówisz.
A indygo?
Nie pamiętam, fioletowy taki.
Czyli on kremowy, bordowy i fioletowy.
Kremowy, burgundowy, indygo. Więcej się nie odzywam, wybieraj.
Zabiorę indygo.
<laughs> Dlaczego fioletowy akurat?
Bo lubię fiolet.
A nie chcesz innych?
Nie chcę.
Zdecyduj się, Wiktoria, ja się na przykład też wahałem.
Nie, chyba nic strasznego nie ma fioletowego.
Aj, byś się zdziwiła.
To się zdziwię.
Się zdziwisz? Brawo ty!
Jezu!
Brawo ty, Wiktoria! Brawo ty! Kremowy był właśnie sok z kapusty, wyciąg z kiszonej kapusty.
O Boże.
To by nie było najsmaczniejsze, ale przypuszczam, że to zdrowe.
Zapraszam.
I jakie kolory, Wiktoria?
Brązowy, bordowy, biały. <laughs>
Brązowy, bordowy lub biały kolor. Mam wrażenie, że dalej w powietrzu tutaj się tak karma dla kota unosi. Takie mam dziwne przeczucie. Znowu ją dałaś?
Ja ci nic nie powiem.
Brązowy, bordowy lub biały, tak?
Mhm.
Brązowy, bordowy, biały, brązowy, bordowy, biały, brązowy, bordowy, biały, brązowy. To jest moje zdanie. Albo biały. Brązowy. Nie, pierwsza myśl lepsza, brązowy. Ktoś to mnie chyba jednak lubi.
Ale tylko jeden kawałek możesz, te dwa pozostałe dla ozdoby.
To dlaczego dałaś trzy? Ja se robisz?
<laughs>
Aż poczułem zapach świąt, słuchaj.
Zjem sobie później też.
Nie może, a nie, ty możesz. Jak ja bym nie zgadnął, to bym wtedy nie mógł, no ale ty możesz, tak. Ja też skubnąłem jedno Raffaello, muszę się przyznać. Bardzo dobre, jestem zadowolony. No to w takim razie, Wiktoria, w tej rundzie masz do wyboru kolor kremowy, kolor biały lub kolor czerwony. No wybieraj. Myśl, wybieraj, decyduj się, kochanie, bo jednak tutaj powiem ci szczerze, że masz no rzecz bardzo nietypową, no. Kremowy, biały czy brązowy? Czekaj, bo powiedzieć...
Kremowy.
Co?
Kremowy!
Kremowy, ale ja nawet powiedziałem jeszcze zły kolor potem, ja powiedziałem jeszcze brązowy, a brązowego nie było w puli, no nieważne, i tak masz kolor kremowy. Kolor miód. <laughs> Łyżeczka miodu nie będzie zła, baby.
Wiesz to...
No co?
Mogłeś chociaż lepszy ten miód wybrać, a nie rzepakowy.
<laughs> Ja nie znam się. Łyżeczka miodu naprawdę jest w porządku, to raczej myślałem, że...
O, znaczy ja lubię miód, bardzo lubię miód.
No a ja myślę, że to będzie ta dobra rzecz.
Ale mi tak zapachniało to źle.
Myślę, że to będzie jedna z tych smaczniejszych rzeczy.
Ale on jest taki...
Mało słodki?
Nie. Nie jest taki płynny.
<laughs> A faktycznie. <laughs>
<laughs> Ale jest mega słodki.
Zauważyłam, że nie lubię skrajności.
Wiktoria, zjadłaś czy nie zjadłaś? Zjadłaś. Brawo ty. Ale to miała być ta dobra rzecz.
Dobre było, kwestia jakby wejścia w ten smak. Mam wrażenie, że teraz już bym sobie mogła tak podjadać go. A niech będzie zielony, żółty, brązowy.
Ty to tak szybko teraz zaczęłaś mówić, że ja już się zaczynam gubić. Zielony, żółty lub brązowy.
Tak.
Zielony, żółty lub brązowy.
Pytanie, żebyśmy nie...
Żółtego jeszcze nie było. Był zielony. Jadłem coś zielonego? Nie jadłem, ale chyba strzelałem. Brązowego tak samo.
Wszystko może być.
Ale żółty to może być cytryna, ale w sumie... Kolor strzelam, ten brązowy za często się pojawia. On już nie może być, a ten wcześniejszy zielony, zielony lub żółty. Żółty. Niech będzie żółty. Albo może jednak nie, zielony daję. Nie, żółty.
Dzięki, że nie zgadłeś.
To jest żółty czy brązowy?
No brązowy.
A nie żółty?
Nie. Brąz.
No nie! Nie wiem, jaki uważacie, że to jest kolor. Moim zdaniem to jest żółty.
To jest żółty. Porównaj sobie.
Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie i czy mogę je zjeść.
Stawimy dzisiaj do 19:30. Jak napiszą, że możesz, to sobie wtedy zjesz.
O, super, to jest plan.
Ale dopóki nie napiszą, to tego nie tkniesz.
Dobrze. Więcej razy zgadłaś niż ja, bo ja zgadłem dwa razy, a ty cztery, trzy albo cztery?
4?
Znaczy w każdym razie więcej. Tak czy siak, słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie, klikajcie sobie teraz tutaj i zobaczcie ostatni odcinek na kanale, w którym to ja zgadywałem natomiast rzeczy, która jest od Wiktorii, która jest jej, a która jest spośród wielu. Klikajcie, tam się widzimy. Do zobaczenia za 5, 4, 3, 2, 1, pa, pa!